No chłopaki, ostatnio cały czas rozrabiacie. Nudzimy się, co poradzić. Ja się nie nudzę, a nawet bawię przednio. Władca naszej wioski przestał tolerować wasze wybryki. No i co z tego? No właśnie co? Jeśli nie zmienicie swojej postawy, to zostaniecie wyrzuceni z wioski. Haha, niby kto nas wyrzuci. Dobre sobie. Ja jestem w stanie nawet teraz to zrobić. Błehehe ty, co ty mi starcze zrobisz? James, James. Co? Słyszałem wiele o kapitanie Zenonie, wielu wojowników wyszkolił, niektórzy posiadali wielką siłę, ale zaczęli działać na szkodę wioski. I co z tego? To z tego, że kapitan Zenon pokonał ich sam po kolei. Posłuchaj kolegi James. A co my z tego będziemy mieli, że się zmienimy? Nie, dalej będziecie mogli robić biby, ale też będziecie musieli działać dla rady wioski. No to rozumiem. A jeśli będziecie robić to dobrze, to wtedy może będziecie dostawać opłatę, jeszcze się zobaczy. Oto mi pasuje, a tobie, ba. Rozumiem, że przystajecie na nasze wymogi, więc jutro około piątej rano się spotykamy i zaczynamy trening. Ja pierdolę, o piątej. Tak, won spać, bo skatuję was jutro, jak się spóźnicie chociaż minutkę. Nawet jak James się spóźni, to ja też oberwę? Ale kumpel. Tak, obaj oberwiecie, robicie za drużynę. Dobra, to ja idę spać, dobranoc James, dobranoc kapitanie. No to ja też spierdalam w kimono. Wyśpijcie się i pamiętajcie, piąta rano. James, James. Łe, co jest kurwa? Wstawaj, za dziesięć piąta jest. Jeszcze pięć minut i wstanę. Nie pięć minut, tylko wstawaj no chuj o. Uczepił się jak rzep psiego ogona. Wstawaj. Jebej się na łeb. Tak, oto zobaczymy, wstawaj. No co za kutas, dobra wstaję. Nio i gitara. Idą, kurde, a miałem już taką fajną karę wymyśloną, ech kurde. Dobry kapitanie, dobry staruszku, to znaczy hehe, jak pan dziś świetnie wygląda. Dobra, ty mi tutaj oczu nie zamydlaj. Hehe. Najpierw zaczniemy od treningu. A to lajtowo, codziennie trenuję na siłce po kilka godzin. No to dobrze, na począteczek pójdziecie do Doliny Orków, a po co? Spotkacie się z informatorem i weźmiecie od niego list, potem przyniesiecie go mnie. Kurwa, a ja myślałem, że to ma być trening typu podnoszenie ciężarów i tego typu zabawy. A co to przedszkole, żebyś się bawił, ruszajcie, spotkacie go pod świątynią. Dobra, komu w drogę temu trampki. Chyba komu w drogę temu czas, no też ładnie, dobra lecimy.
Ty, gdzie te wszystkie orki? Właśnie to mnie dziwi. Dobra, pierdolić to, chodźmy pod tą świątynię, dokładnie. O zobacz, jest gagate, ta, szkoda, że nie mogę jemu obić buźki. Witam. No się masz. Trzymajcie to i przekażcie kapitanowi. Ja teraz muszę lecieć, bo ktoś może mnie śledzić. No dobrze, przekażemy. Ciekawe, co jest napisane w tym liście, nie? Nawet o tym nie myśl, nie chcę mieć żadnych kłopotów. Dobra, ja też nie. Skończmy tą misję i spierdzielam na siłkę. Oddajcie list, jeśli chcecie żyć. Kto to powiedział? Tam jest. Haha, takiś kozak, jeśli nie oddacie listu, to nie ujdziecie z życiem. A masz. Co jest, zniknął. Jesteście słabi i nigdy mi nie dacie rady, ale dam wam szansę pożyć. Oddajcie list. Heniek, zniknij i uciekaj z listem do kapitana. A ty? No uciekaj, na co czekasz? Teraz tylko ja i ty, na tobie mi nie zależy. Henio, Henio. No jestem. No to świetnie, lecimy teraz do kapitana. No jesteście, proszę o to list. Były jakieś komplikacje. Tak były, napadł nas jakiś tajemniczy ninja. I co zrobiliście? Hach, wkręciliśmy go. Jak? Gdy informator powiedział nam, że ktoś go może śledzić, postanowiliśmy wymyślić plan w razie gdyby ktoś nas zaatakował. Na czym polegał owy plan? Na tym, że James miał cały czas lista, jeśli przeciwnik okazałby się silny, a tak było, to wtedy James podchwytliwie mówi do mnie: Henio, zniknij i uciekaj z listem do kapitana. Ja wtedy znikam i uciekam, a przeciwnik próbuje mnie odnaleźć nadaremno. No ładnie, powiem szczerze, że nie spodziewałem się czegoś takiego po was, ale jestem mile zaskoczony. Na dziś koniec, idźcie do domu i odpocznijcie, a ja muszę załatwić sprawy związane z tym listem. Dziękujemy, to do zobaczenia, no narazka.
Opowiedzieli mi całą sytuację i według mnie dobrze się zachowali. No mają potencjał i odwagę, będą dobrymi wojownikami. Gdyby się dowiedzieli, że to był sprawdzian, to zrobiliby mi Saigon, także na razie ani słowa, dobrze? Dobrze, ja teraz uciekam, bo dostałem misję rangi B. Okej, dziękuję jeszcze raz za pomoc i uważaj na siebie, powodzenia.